Stary jestem, no, musiałbym się naprawdę pooperować, żeby wrócić, a, a po operacjach też się czeka. Ja już wiem, ile czekałem, żeby wrócić do, do tego, żeby znowu uderzać prawą ręką, to czekałem ponad rok.
Tak to miało wyglądać. Wygrana, taki był plan?
No, plan był, żeby uderzać, on się dość dużo poruszał, aczkolwiek tego też się spodziewaliśmy. E, plan był taki, aby po prostu spokojnie wyczekać, uderzyć, przewrócić i zbić.
No właśnie, bo Lew bardzo dużo ryczał, no trochę lekcja pokory.
No tak, tak, tam próbował low kickiem uderzyć parę razy, także no próbował, no próbował i myślę, że z tych wszystkich swoich walk no nastawiony był najlepiej, no ale no, mając w narożniku Mirka Oknińskiego, to oczywiście e, było pewne, że będzie dobrze nastawiony.
A, a spodziewałeś się, że będzie gdzieś tam orbitrował dookoła ciebie?
Bojowo, bojowo w każdym razie.
Będzie, nie wiem jaki to mógł być plan, żeby próbować cię zmęczyć, czy, czy coś?
Nie wiem, ja szukałem miejsca na cios, wiedziałem, że czymkolwiek trafię, to go naruszę. No, to są malutkie rękawice, ja mam czym uderzyć i, i, i po prostu czekałem na swój moment.
Mhm. A to był y, ten moment jakby, w którym trafiłeś, mówiłeś w ringu już, że odczułeś, odczułeś coś, to jest coś poważnego, czy...
Nie, no czuję, no nie wiem, no czuję na kości te, te ciosy na dole, te, mhm. więc, więc tam na pewno, na pewno mocno te ciosy musiał odczuć, skoro ja je czuję na ręce.
A był moment, w którym gdzieś to bieganie dookoła, to ryczenie wywoływało taką frustrację i chęć podpalenia się?
Nie, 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 ja jestem <laughs> za, za stary na takie numery. Ja w ringu już spędzam, to była trzydziesta pierwsza zawodowa moja walka, także, także spokojnie, to, to takie numery nie mogą na mnie robić jakiegoś wrażenia.
trzydziesta pierwsza, zaraz trzydziesta druga z Don Kasjo, to już jest potwierdzone starcie, tak? Zwycięstwo sprawiło, że, że na pewno będzie to na Fame M M A osiem?
Jeżeli tak włodarze zdecydują, to tak. Jeżeli zdecydują, że na przykład chcieliby tą ostatnią walkę zrobić z Popkiem, to ja również jestem gotowy, żeby usiąść do stołu i o tym porozmawiać.
Czyli nie wchodzi w grę więcej niż jeden pojedynek, bo dzisiaj zwycięstwo może, może szkoda, szkoda tak szybko.
Nie, ja już stary jestem. No, musiałbym się naprawdę pooperować, żeby wrócić, a, a po operacjach też się czeka. Ja już wiem, ile czekałem, żeby wrócić do, do tego, żeby znowu uderzać prawą ręką, to czekałem ponad rok. Więc ja mam czterdzieści jeden lat, no wracać w wieku czterdziestu dwóch, trzech, no słuchajcie, ten, to, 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 troszkę, to nie jest już wiek, żeby takie rzeczy robić, no.
Na koniec Mirek Okniński wszedł z karabinem do oktagonu. Był trochę strach, że skoro udało się ubić lwa, to gdzieś tam będzie próbował coś.
Nie, ten, nie. Mirek, Mirek jest niekonsekwentny, ponieważ ten karabin miał być dla mnie w przypadku wygranej. Nie wiem, dlaczego go zabrał. Ja przecież e, e, jestem w trakcie robienia pozwolenia i ten karabin mógł mi, mógł mi tak jak obiecywał, e, przynieść.
To trzeba iść do szatni lwa i, i poprosić, żeby oddał własny.
No będzie chyba następna walka, teraz o karabin.
Dedykacja dla córki, ma szukać już miejsca. Gdzie? W jakieś wyjątkowe miejsce dla tego zwycięskiego trofeum?
Nie, ona wie, że z walki się przywozi albo duży, albo mały puchar. Wiadomo, że te duże są większe, bo za zwycięstwo, więc, więc e, Chciałem, żeby córunia już to miejsce przyszykowała. Wiem, że się bardzo denerwowała.
I może szukać już miejsca na ostatnie miejsce na ostatni złoty puchar po walce z Don Kasjo?
Myślę, że jak będę przygotowany tak jak trzeba, to... Poza tym małe rękawice, to ja lubię te małe rękawice. Naprawdę mnie te małe rękawice pasują.
Super, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki.
Dzięki.